Cześć kochani! Dzisiaj króciutko wyjaśniam różnicę między wyrażeniem way of doing something, czyli sposobem robienia czegoś, a way to do it, czyli sposobem na zrobienie tego. Ponieważ wbrew temu, co bardzo często możecie nawet przeczytać w książkach uczących zaawansowanej gramatyki języka angielskiego, nie jest to, moi kochani, to samo. Między innymi tak wielki autorytet jak Michael Swan, który zajmuje się gramatyką języka angielskiego od kilkudziesięciu lat i jest absolutnym geniuszem, jeżeli chodzi o sposoby wyjaśniania różnych zawiłości gramatycznych i ilości napisanych książek, które pomagają nam bardzo skutecznie przecież uczyć się języka, to miejmy, kochani, świadomość tego, że także autorytety czasem nie do końca precyzyjnie podpowiadają nam, co działa w języku, a co nie. I trzeba być w tym temacie czujnym. Jeżeli jest to temat dla Was przydatny, pomocny, dajcie mi proszę znać w komentarzu, zostawcie serducho, abym wiedziała, że takie tematy są dla Was ważne. A więc przechodząc do rzeczy, kiedy powiemy way of doing, a kiedy powiemy way to do. Way of doing, kochani moi, oznacza general, czyli ogólny sposób, ogólnie ujęcie jakby tematu. Czyli kiedy patrzę na całokształt, powiem that is the best way of doing it, to jest najlepszy sposób robienia tego. Będę używała końcówki ing przy czasowniku, do którego się odnoszę, czyli do czynności, do której się odnoszę, ponieważ mówię ogólnie. That is the best way of doing it. To jest najlepszy sposób robienia danej rzeczy. Drugie zastosowanie way of, również z czynnością zakończoną na ing, to jest kiedy mówicie o doświadczeniach osobistych, czyli o waszej osobistej perspektywie lub o personal, czyli znowu personalnej perspektywie jakiejś innej osoby. A więc tam, gdzie będzie ten zaimek that is my way of doing it, to jest mój sposób robienia tego. That is her way of doing it, to jest jej sposób robienia tego. Zauważcie, że kiedy mówicie właśnie w ten sposób, to znowu jest to ogólne doświadczenie. Ktoś ma takie, a nie inne doświadczenia, takie, a nie inne ogólne spojrzenie na temat, więc będzie łączył słówko way of właśnie przede wszystkim ze słówkiem of oraz z czynnością zakończoną na ing, czyli końcówkę ing. Kiedy natomiast odnosicie się do specyficznej sytuacji, konkretnej sytuacji w danym kontekście, będziemy mówili sposób na to, aby coś zrobić, a więc way to do it. Ok? Mogę na przykład pokazać Wam that is the way to do it. Tak to się, kochani, robi. That is the way to do it. W tym konkretnym kontekście. Zobaczcie na kolejne przykłady.
Znowu wracając do naszego way of, ja mogę powiedzieć generally speaking, czyli ogólnie rzecz biorąc, the best way of doing it is taking action now. Najlepszym sposobem zrobienia tego jest podjęcie działania teraz, bo takie jest moje doświadczenie. Ewentualnie my way of doing it is simple. Mój sposób robienia tego jest prosty. My way, mój sposób robienia czegoś. Lub też it is the most typical way of doing it. To jest najbardziej typowy sposób robienia danej rzeczy. Natomiast kiedy coś jest konkretne, specyficzne, to będziemy mówić na przykład way to oraz czynność w formie podstawowej. Bardzo często występuje to przy instrukcjach, czy kiedy kogoś wspieramy, kiedy na przykład chcę Wam pogratulować tego, że znaleźliście fajny sposób, aby coś zrobić, że w fajny sposób coś robicie w danej sytuacji, powiem way to go. Brawo, to jest sposób, w jaki warto to robić. Way to go, Kate. Dobrze ci idzie, Kate. Way to go, Sandra. Dobrze ci idzie, Sandra. Way to go. I tutaj wstawiamy imię osoby, której gratulujemy tego, którą wspieramy w tym, że dobry sposób znalazła na to, aby coś zrobić. Inny przykład. Let me show you the best way to do it in your situation. Pozwól, że pokażę Ci najlepszy sposób na to, aby to zrobić w Twojej sytuacji. Kiedy na przykład zgłaszasz się do mnie z jakimś zapytaniem, problemem, bo w Twojej konkretnej sytuacji, w tej danej sytuacji potrzebujesz porady. Mogłabym więc powiedzieć, in your situation, the only way to do it is, w Twojej sytuacji, jedynym sposobem na to, aby to zrobić, jest, i tutaj znowu czynność poprzedzona słówkiem to, dlatego że słówko to oznacza kierunek, ono wyznacza nam kierunek działania, więc wszędzie tam, gdzie macie słówko to, ono Wam wskazuje kierunek, do którego Wy zmierzacie i najczęściej słówko to będzie łączyło się właśnie z formą podstawową czynności. Podsumowując, kochani moi, powiedzielibyśmy way of doing wtedy, kiedy ogólnie odnosimy się do sposobu robienia czegoś lub kiedy wskazujemy nasze doświadczenia. My way of doing it, mój sposób robienia tego, bo jak dotąd taki, a nie inny sposób na przykład mi się sprawdza. Your way of doing it, twój sposób robienia tego. Ale kiedy mówię o konkretnej poradzie, w konkretnej sytuacji lub kiedy daję komuś instrukcję, będę mówiła way to do it. To jest sposób na to, aby to zrobić. Czyli ja bym powiedziała that is the way to do it. To jest sposób na to, aby to zrobić. Raz jeszcze bardzo dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie i zachęcam do tego, żeby zostawić mi tam jakieś serducho w komentarzu, bo wtedy wiem, że takie tematy są dla Was ważne. Bye, bye!